Trzecie miejsce zdobył Adrian Frańczak. Gdzieś do ekstraklasy na początek.
Miejsce drugie Iwona Kosiorowska. Niestety pani Iwony nie ma dzisiaj z nami. Nagroda zostanie doręczona.
I pozycja pierwsza Justyna Hampel. Znacznie lepiej chyba czuje się w wodzie. Nadzieja polskiego pływania na ostatnich zimowych Mistrzostwach Polski w Gorzowie Wielkopolskim wywalczyła dwa złote medale w kategorii seniorów. Pobiła też rekord Polski na tysiąc pięćset metrów stylem dowolnym, należący do olimpijki Katarzyny Baranowskiej. Wtedy był to trzeci wynik wśród seniorek w rankingu europejskim na krótkim basenie. Justyna Hampel.
Znów zrobi się rodzinnie. Trener roku w powiecie ostrowieckim Maciej Hampel. Jeden z najlepszych trenerów pływania w naszym kraju. Przez pewien czas współpracował z Otylią Jędrzejczak. Obecnie jest trenerem w K S Z O. To on doprowadził do Mistrzostwa Polski swoją córkę Justynę i pracuje z wieloma bardzo utalentowanymi pływakami ostrowieckiego klubu. Miejmy nadzieję, jestem przekonany o tym, z wielkimi sukcesami. Trener roku w powiecie ostrowieckim Maciej Hampel.